Dzień dobry. Dzisiaj tematem jest rozdzielacz PEFLEX Standard. Co to jest rozdzielacz? Rozdzielacz jest to element instalacji wentylacyjnej, w której następuje rozdział powietrza z kanału głównego do poszczególnych pomieszczeń, czy to po stronie nawiewu, czy wywiewu. Do tej pory oferowane w firmie PEFLEX były rozdzielacze projektowane w narzędziu BoxMaker, natomiast obecnie wprowadzamy rozdzielacze PEFLEX Standard, dostępne od ręki zarówno na sklepie cennik24.pl, jak i również w sklepie stacjonarnym w Krzeczowie. Rozdzielacz PEFLEX Standard, główne cechy. Wykonane z materiału, czyli stal nierdzewna INOX, króciec przyłączeniowy nypelowy 200, zawsze z uszczelką. Jeżeli chodzi o konstrukcję, mamy rozwiązania rzędowe typu trzyrzędowe, dwurzędowe, z króćcem przyłączeniowym przelotowym, kątowym, bocznym, czy mamy też rozwiązania płaskie, gdzie na ściankach bocznych mamy dwa króćce, trzy króćce do rozprowadzenia przyłączy, mufa przyłączeniowa do przewodu PEFLEX o rozmiarze 75. Rozdzielacze PEFLEX Standard wyposażone są w uchwyty montażowe na dwóch płaszczyznach, zarówno tej, która umożliwia nam montaż do podłogi, jak i również do sufitu. Uchwyty są ruchome, więc możemy sobie je odpowiednio ustawić zarówno na jednej, jak i na drugiej płaszczyźnie. Mając zamontowany rozdzielacz na podłodze przy pomocy uchwytów, możemy na nim zamontować przewód EPS. Króciec jest wyposażony w uszczelkę. Jeżeli będzie Ci trudno nałożyć przewód EPS lub jakikolwiek inny, to warto uszczelkę posmarować preparatem poślizgowym. Natomiast w przypadku EPS-a wystarczy go nałożyć i gotowe. Mamy zamontowaną rurę na rozdzielaczu. Rozdzielacz wielorzędowy możemy zamontować na kanale EPS, na przykład w ten sposób. Uwaga, jeżeli będzie Ci ciężko wchodziła uszczelka, można ją zawsze posmarować preparatem poślizgowym. Natomiast w tym przypadku wygląda to w ten sposób. Korzystając z uchwytów, które są na płaszczyźnie, możemy wykorzystać je do montażu, na przykład do ściany czy do innej przegrody i w ten sposób mamy zamontowany rozdzielacz wielorzędowy. Montaż przewodu PEFLEX do rozdzielacza, w tym przypadku jak rozdzielacza płaskiego.
Najważniejszą rzeczą, którą musimy w tym momencie pamiętać, to to, aby ta krawędź tutaj od czoła była w miarę równa i płaska, ze względu na uszczelkę, która jest wewnątrz mufy, tak aby zapewnić szczelność połączenia. Więc jeżeli tu masz nierówną krawędź, to zawsze warto skorzystać z nożyka, obciąć, wyrównać, aby zapewnić tą równą krawędź. Montaż przewodu do mufy. Wprowadzamy 4 kliki. Połączenie gotowe, szczelne, nie wymagające dodatkowego doszczelniania, np. taśmą klejącą czy innym materiałem. Więc mamy szczelne połączenie, trwałe przewodu ze skrzynką rozdzielacza. Rozdzielacz PEFLEX Standard jest dobrym rozwiązaniem, jednak jeżeli ono nie spełni Twoich oczekiwań, Twoich potrzeb, zawsze możesz skorzystać z narzędzia BoxMaker, dostępnego na stronie cennik24.pl. Natomiast instrukcję, jak zaprojektować rozdzielacz, instrukcja jest dostępna w naszej części kursu, część teoretyczna, odcinek 6. Już znasz możliwości, wiesz, jakie są jego cechy, więc jeżeli potrzebujesz rozdzielacza, zapraszamy na cennik24.pl lub do sklepu stacjonarnego w Krzeczowie.